Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Tym razem będziemy opowiadać o historii Mercedesa na przykładzie Mercedesa Wolfa, Mercedesa G-klasy. To, co tak naprawdę y, możemy dzisiaj oglądać, a co y, zrewolucjonizowało tak naprawdę samochody terenowe od końca lat, czy od początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku i jest do dzisiaj widoczne jako podstawowy trend rozwoju samochodów. Właśnie tak zapoczątkował ten trend Mercedes. Więc tak, dlaczego Mercedes dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wszedł na wyposażenie bogatego, bogatej armii, jaką była Bundeswehra, a samochody marki G-klasa, czy też Mercedesy terenowe, tego typu jak tutaj widzimy, tak naprawdę zaczęto produkować w latach już siedemdziesiątych, siedemdziesiąty ósmy czy dziewiąty rok, one już się pojawiają. Niestety nie wygrały konkursu dla samochód dla R F N. Wygrał go Volkswagen ze swoim Iltisem. Uznano, że konstrukcja jest prostsza, tańsza i że ona w ilości dziesięciu tysięcy sztuk zapewni Bundeswehrze samochód, który oni potrzebują. Ale zostały inne rynki europejskich armii, takich jak Norwegia, takich jak Grecja, takich jak Dania, Holandia, Francja. I tam sprzedawano technologię właśnie Mercedesa Wolfa, Mercedesa G-klasy. I te armie zakupiły tych aut sporo, bo ocenia się, że około piętnastu tysięcy aut zostało sprzedanych do krajów NATO właśnie po to, żeby one funkcjonowały jako samochody terenowe, jako samochody łączności, dowodzenia. W ten, w ten sposób one były po prostu wykorzystywane w tych armiach jako samochody wysokiej mobilności, jak to się ładnie w Polsce nazywa. Samochody z napędem cztery razy cztery. Yy, samochód, jakim jest Mercedes, W armii duńskiej był bardzo ciekawym modelem, ponieważ do każdego, do każdej yy, armii były te samochody inaczej sprzedawane. Na przykład Mercedesy sprzedawane do armii francuskiej były produkowane przez Peugeota z silnikiem Peugeot, ale z kompletnie troszeczkę inną zabudową, z kwadratowymi lampami nieokrągłymi i one były, yy, wszystkie rama podzespoły były Mercedesa, ale na przykład nie było blokad na przednim moście. Dla armii duńskiej z kolei ta, ten, ten Wolf wygląda tak samo jak dla innych, ale jest troszeczkę krótszy i mianowicie nie ma wspomagania. To jest taka charakterystyczna rzecz dla tego modelu. No i silnik jeszcze starej technologii dwa cztery, diesel bez turbo, więc jest to jednostka tak naprawdę nie do zajechania. Pod maską kryje się y, silnik pojemności dwa przecinek cztery litra, produkcji oczywiście Mercedesa z instalacją dwudziestowoltową, więc kolejny raz mamy dwa akumulatory. Silnik znany miłośnikom Mercedesów chyba na całym świecie, silnik niezawodny, prosty w konstrukcji, nie wymagający tak naprawdę wiele, a dający dużo, dużo radości, dużo możliwości remontowy. Prosty, przede wszystkim bardzo prosty silnik. Takie silniki były montowane właśnie w duńskich wersjach. Najbardziej dzisiaj są chyba poszukiwane wersje benzyny dla szwajcarskiej armii, ponieważ one mają bardzo mocne silniki, ponad sto sześćdziesiąt koni i te, te, te Mercedesy są poszukiwane najbardziej. Duńczyk jest takim troszeczkę osiołkiem roboczym, tak można go najprościej nazwać, dlatego że on jest taką dosyć popularną wersją. Też nie jest lubiany z powodów korozji, ponieważ Dania jest krajem nadmorskim, więc korozja jest wszędobylska w tych autach. No i niestety Mercedesy mają ogromne problemy z korozją i łatwo po prostu popadają na tą, na tą przypadłość rdzewienia i posiadania wielu ilości dziur, które też nie ominęły tego egzemplarza. Tylko zostało to już po prostu, ten problem został już zażegnany i wyremontowany. Bardzo rzadko zachowują się takie paski, takie elementy, które świadczą o wojskowym o wojskowej historii tej, tego modelu. Mianowicie są to paski do tego, że można było przymocować plandekę, czyli możemy całą plandekę sobie ściągnąć z tego, z tego pojazdu i zamontować sobie ją po prostu tutaj sobie kładąc i przytrzymując tymi paskami. Też zwróćcie uwagę na kamuflaż, który tutaj zachował się w oryginale, bo bardzo często te auta są zmieniane, jest kamuflaż, bo on po prostu jest obleśny, ten kamuflaż, brzydki, e, dlatego że po prostu było, był, samochód był zielony, w takim charakterystycznym zielonym kolorze dla armii duńskiej, takim jasna trawa, e, bardzo to przypomina radziecki kolor cztery B O i na to jest są, są, są płaty, po prostu pędzlem. Także żołnierz siadał i robił po prostu te łaty tutaj pędzlem, więc to wszystko było tutaj robione bardzo prostym sposobem, typowym dla Duńczyków, czyli kamuflaż zielono-brązowo-czarny charakteryzował te samochody armii duńskiej.
Więc y, jesteśmy z tyłu samochodu. Samochód oczywiście był dostosowywany pod to, że był samochodem y, łączności, samochodem dowodzenia, o czym świadczy tutaj montaż na antenę. To był jeden montaż na antenę, on się zachował, ponieważ on ma tutaj podstawę pod rejestrację, oświetlenie. Tutaj była zamontowana druga podstawa pod antenę, żeby można było porozumiewać się z daną jednostką, z tym, co miało być tutaj wykonywane. Z tyłu oczywiście jest wejście do tego, do tego pojazdu. Mamy podwieszaną taką roletkę, zapinaną tutaj na takie suwaczki, zamki. Wlew paliwa się znajduje też tutaj z tyłu. Oczywiście samochód chodzi na olej, olej napędowy, czyli diesla. Mamy z tyłu koło zapasowe umieszczone tutaj na tych drzwiach, czyli tak stricte terenowy samochód. Na kole powinien być pokrowiec, który zasłania to koło. No i hak, hak typowo wojskowy, natowski oraz dwudziestoczterowoltowa instalacja tego, tego auta, która tutaj zapewnia nam w tym, że auto może po prostu ciągnąć przyczepkę, każdą przyczepkę wojskową, oczywiście na, przystosowaną do tego typu auta, może sobie ciągnąć ten, ten nasz Mercedesik. Wyposażenie auta jest typowe dla samochodów rodziny Mercedesa Wolfa Gelände. Jest to bardzo proste wyposażenie, mianowicie wielofunkcyjny przełącznik, który jest jednocześnie do przełączenia kierunkowskazów, wycieraczek, sygnału dźwiękowego, szybkości tych wycieraczek. Wszystko jest tak naprawdę tutaj w jednym panelu. Oczywiście prędkościomierz, napięcie, które nam tutaj mierzy ten, ten zegar, oraz taki multi, multi element do tego, czy ja mamy, mamy chłodziwo, paliwo, awarię jakichś układów, czy też długie światła, czy też brakuje nam paliwa. Bardzo są ciekawe te kontrolki tutaj, one pokazują nam, one się zapalają w momencie, kiedy zapinamy napę- blokady napędów. No i oczywiście kierunkowskaz. Ręczny gaz, bardzo często spotykany w samochodach terenowych, znany z ułazów na przykład, czy z gazików. Też tutaj jak najbardziej w, w tym aucie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku on tutaj jest i jest charakterystyczny. Następnie popielniczka, też taka wa-, wa-, bardzo ważna rzecz na wyposażeniu auta, jak popielniczka, zaciemnianie świateł. Także można światła nam tutaj zaciemnić w środku, żebyśmy nie mieli tutaj jakichś refleksów. Wtyczka na dwadzieścia cztery wolty do jakiegoś ładowania, panel obsługi nagrzewania. Ten auto, mimo plandeki, to jest w ogóle niesamowite, że auta, które mają plandeki, mają bardzo dobre ogrzewanie. Także jest w nich bardzo przyjemnie i ciepło. Oczywiście też jest tutaj schowek, schowek, który mamy tutaj w tym miejscu. Możemy go sobie otworzyć, ten schoweczek, i tutaj mamy po prostu elementy potrzebne do jakiegoś przewożenia tego typu rzeczy. <clears throat> Następnie Tutaj jest całe serce tego napędu. Tutaj była zamontowana kiedyś radiostacja. To jest tutaj odcięcie masy. Takie charakterystyczne odcięcie masy. Tu jest tabliczka bardzo prosta z obsługi tego, tego systemu. Teraz jeżeli weźmiemy do tyłu, mamy do siebie i do tyłu, czyli w lewo i do tyłu, mamy za, na, napęd cztery razy dwa, czyli taki typowy dla normalnego auta napęd na tył. Następnie jeżeli przesuniemy ją do, do przodu, zobaczcie, jak to się przesuwa, to nie jest jakieś takie majtanie jak w ułazie, tylko przesuwamy do przodu, mamy cztery razy cztery. Jeżeli przesuniemy następnie dalej, to mamy cztery razy cztery z reduktorem i cztery razy cztery łącznie z takimi śmiesznymi elementami tutaj, które możemy sobie podnieść, wtedy mamy blokady. Wtedy ten auto bardzo wolno jedzie, praktycznie wyjeżdża z każdego terenu. Ciekawostką z instrukcji tego Mercedesa jest to, że samochód ten może podjechać pod pochyłość o wysokości, o, o kącie nachylenia osiemdziesięciu stopni. To jest coś takiego bardzo niesamowitego. Oczywiście skrzynia biegów cztery biegi, bardzo prosta, bez jakiegoś tam wolnego biegu, które już były w, na przykład montowane w Bundeswehrze, gaśnica i to jest praktycznie cały panel, który tutaj mamy. Odpala się auto bardzo prosto, on jest, yy, chociaż jedna rzecz jest zastanawiająca. W momencie, kiedy włączymy sobie masę, to jest takie charakterystyczne, przekręcamy sobie kluczyk. I tutaj widzimy grzanie świec. To grzanie świec odbywa się w sposób bardzo długi. W żadnym aucie ono się współczesnym nie odbywa w tak, tak długi sposób grzanie świec, ale tutaj się to odbywa bardzo długo. Możemy oczywiście ręczny gaz sobie troszeczkę wspomóc. No i mamy już zagrzane, jedziemy. Auto praktycznie odpala od razu. Przy nawet dużych temperaturach minusowych, jeżeli akumulatory są sprawne, on nigdy nie ma problemu, żeby odpalić. Przy minus dziesięciu go odpalałem, nie było żadnego problemu z odpaleniem tego auta, więc jest bardzo wydajny ten system odpalania tego auta, które, które tutaj widzimy. Zapraszamy na przejażdżkę. Pokażemy Wam tutaj drobne możliwości tego ów auta. Ja go chyba gdzieś tam kurwa włożyłem głośniczek. Ja tam jakiś śmieci. Więc teraz sobie jedziemy takim samochodzikiem w jego naturalnym położeniu, naturalnym, naturalnym terenie, do tego, czego został stworzony, czyli do jazdy w terenie. No jedziemy tutaj sobie wolniutko, żeby sobie to wszystko nagrać, żeby to zmontować, żeby zobaczyć. Jakie są wrażenia z jazdy takim samochodem?
No i kompletnie inne niż samochodem takim yy, popularnym, którym się jeździ na co dzień. No ja jeżdżę Fordem Fusion, to nie jest jakaś tam rewelacja, ale, ale naprawdę auto jest yy, siermiężne, jest po prostu proste, nieskomplikowane. Siedzenia tutaj robią robotę, to jest niesamowite, że siedzenia są bardzo wygodne i nawet przy dłuższych wycieczkach on nie ma tego typu problemów, że jesteśmy zmęczeni, boli nas tyłek, jest niewygodnie. On daje po prostu radę. Prostota wykonania tych wszystkich elementów tutaj jest tak fantastyczna, że po prostu nie musimy jeszcze tutaj dochodzić, że to jest wentylator, no to jest wentylator. Robi się, robi, wieje po prostu, tak? Także to jest bardzo intuicyjne i proste auto. Jest po prostu prostota tego auta nas tutaj całkowicie przygniata w każdym momencie, kiedy go się użytkuje. Oczywiście on jest dosyć twardy, tak? Czy Munga, czy Iltis, one są miękkimi autami. Tutaj to czuć każdy praktycznie wartepę, w którym wjeżdżamy. No ale tutaj są możliwości terenowe, sposób wykonania. To auto ma tak naprawdę sto trzydzieści tysięcy tylko przebiegu, udokumentowane książką serwisową, którą mam w posiadaniu przy zakupie tego auta i mi ta książka była po prostu dana. Więc jest bardzo dobre. Ciekawostką jest to, że dopiero w zeszłym roku, znaczy dopiero się wycofuje Mercedesy, które nam podarowała Bundeswehra z naszej armii, więc my wycofujemy je dopiero w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc są to naprawdę dobre auta. No tutaj niestety nie poszalejemy z powodu, że no, nie, nie uchwycimy obrazu. Czy jednak dajemy gazu?
Możesz tam lekko dać gazu.
Trzymasz się dobrze?
No.
Ale dał, nie?
Ale jest, faktycznie jest mega sztywne zawieszenie, aż ciężko jest, żeby utrzymać kamerę.
No, to jest w Mundze by tego nie było, nie?
No.
Munga by trochę bardziej szalała, nie? Bardzo, bardziej by po prostu ją bujało, nie?
No wiesz, to jest tak proste auto, że jest ciężko coś tutaj tak opowiedzieć, to jest takie finezyjne, fantazyjne w tym aucie. Yy, nie jest to skomplikowane auto, no, po prostu jest yy, bardzo proste, wszystko praktycznie można w tym aucie samemu wymienić. Nawet jakiś tam amortyzator skrętu miałem do wymiany, to sam wymieniałem. Jakiś tam montowałem podniesienie szyby, to podniesienie szyby. Także tutaj to jest wszystko tak naprawdę, no bierzemy śrubokręt i to robimy. Więc nie ma najmniejszego problemu. Nawet założenie tej plandeki to jest tak naprawdę, sam ją zakładałem, może mi to zajęło dwadzieścia minut. E, więc to jest wszystko bardzo proste w tym aucie. On wymaga jeszcze dopieszczenia pewnych szczegółów, e, ale to, to, to z czasem, jak już będzie wiosna, będzie ciepło, będziemy się bawić, myć, szorować i wymieniać pewne elementy, bo są to już naprawdę pierdółki. Także bardzo wdzięczne auto i każdemu naprawdę polecam zakup e, takiego pojazdu do zabaw terenowych, bo to jest przepaść, jeżeli chodzi o auta typu GAZ czy UAZ, które są dalej popularne w Polsce jako pojazdy wojskowe. To technika zachodnia daje nam o wiele większe możliwości e, zabawy i kultury, poznawania kultury technicznej. Chociaż oczywiście auta radzieckie typu UAZ są bardzo wdzięcznymi pojazdami, które, który, przy których można się wiele nauczyć. Można sporo przy nich zrobić samemu. Praktycznie wszystko można zrobić samemu w tym aucie. Wystarczy trochę zacięcia i podstawy wiedzy o mechanice. I mimo, zobaczcie, że nie ma wspomagania kierownicy, to to auto całkiem wdzięcznie sobie radzi w terenie i ma te możliwości, czy bardzo dobrze sobie radzi przy zakręcaniu. Oczywiście trzeba mieć siłę, tak? Ja nie jestem słabym facetem, że sobie tutaj nie daję rady z tą kierownicą, ale to nie jest bynajmniej auto dla kogoś, kto tej siły w rękach no nie posiada. Kończymy ten odcinek o, o Mercedesie Wolfie Geländzie, bardzo popularnym samochodzie, który tak naprawdę stał się w jakimś latach dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych wyznacznikiem luksusu w posiadaniu takich terenówek i postawił bardzo wysoko poprzeczkę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć takich ciekawostek motoryzacyjnych z naszego muzeum, czy też tam, gdzie jeździmy, zapraszam na kanał, oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, bo pomaga nam to po prostu w rozwijaniu naszego kanału. Dziękuję.